Witam wszystkich, kochani. Dzisiaj uznałem taki odcinek na spontanie zrobimy, skoro i tak wszyscy jesteśmy uziemieni w domach. Jest znowu łóżko jako sceneria, ale tym razem załatwiłem sobie statyw. Spróbujemy zrobić ten odcinek bardziej taki statyczny. Potem w przyszłości pewnie zrobię tu jakieś tło lepsze, a potem green screen, no i wiecie, Hollywood. <laughs> Tak czy siak odcinek jest nie o tym, a o Pegasusach, których jednak mam w swoim posiadaniu 7 sztuk. W tej chwili mam nawet jeszcze 8, ale on nie jest mój, tylko jest kolegi, mojego bardzo dobrego, którego pozdrawiam, bo wiem, że będzie to oglądał. Mam przynajmniej taką nadzieję. No i on jeszcze nie jest do końca sprawny, naprawiam go, bo tam w środku niestety poprzepalał się procesor i inne układy, więc będę musiał zamienić trochę te wnętrzności. Tak czy siak, mam też kilka Pegasusów kompletnych, no i kilka niekompletnych niestety. Więc może zacznijmy sobie chronologicznie. Wydaje mi się, że najstarszym Pegasusem, jakiego posiadam, jest znany Wam już SP60, czyli ten oto Pegasus sprzedawany gdzieś tak no w pierwszej połowie lat 90. On jest bez klapki, jeśli oglądaliście przedstawienie konsol, to go znacie, podobnie jak kolejną konsolę, która będzie za chwilę. Tutaj macie troszkę informacji. Spróbuję to wyostrzyć. O. Tak to wygląda. Cechą wspólną Pegasusów oczywiście był fakt, że nie trzeba było do nich kupować specjalnych przewodów. Wszystkie miały wyjście wideo, audio na zwykły cinch oraz antenowe do telewizorów starszego typu. No i zasilacz z reguły 9V. Z reguły, bo to nie jest reguła, o czym się za chwilę przekonacie. Również z nim przechodzimy do Supercom. To jest nie do końca Pegasus, ponieważ jest to konsola przystosowana do grania w gry z amerykańskiego Nintendo. Tu z przodu ma inne porty kontrolerów. Nie takie 9-pinowe jak to w każdym Pegasusie, tylko takie 7-pinowe. I ta oto konsola Jak już sobie zobaczycie, mimo że skorupa jest taka sama, to już potrzebuje teoretycznie 850 mA. Ale odpalałem to na takim zwykłym 500 mA zasilaczu i konsola działa. Podpina się tak samo, jest w lepszym stanie wizualnym niż SP60 nieco, no i ma klapkę brakującą. Ale niestety mogę ją tylko podpiąć do telewizora i zobaczyć wbudowane gry, no bo nie mam jeszcze, nie kupiłem sobie kontrolera do Nintendo Entertainment System, żeby móc to przetestować. Kolejny będzie najprawdopodobniej, chociaż trudno mi powiedzieć, tutaj nie wszystkie mają datę produkcji, ale gdybyśmy szli chronologią konsol, byłby to Star, czyli taka, można powiedzieć, kopia Segi Mega Drive. Jest dosyć ciekawa, ponieważ nawet ma tutaj klapkę rozszerzeń, tak jak prawdziwy Mega Drive. Tutaj, jak możecie zobaczyć, potrzebny już był zasilacz taki jak do Segi właśnie, czyli 10 V 850 mA. Konsola była wyprodukowana w roku 1997 przez firmę Mekosonic. Niestety bebechy tej konsoli już przestały działać po latach, więc musiałem ją zamienić i w środku, nie wiem, tego zbyt dobrze widać, ale w środku spoczywa zwykły Polystation, które po prostu dokręciłem sobie tutaj i polutowałem wraz z oryginalną płytką. Z tyłu audio i wideo. Anteny już oczywiście nie, bo to jest niepotrzebne w dzisiejszych czasach. I tutaj mamy taką zwykłą wtyczkę jak od LEDów. Do niej sobie podłączyłem dwa kabelki do zasilania i wszystko działa. Z przodu porty kontrolerów są oryginalne. Tak naprawdę wystarczy dolutować kabelki od jednego do drugiego. W środku cały czas są oryginalne porty z tego Polystation. Jak również polutowałem włącznik i reset, to wszystko jest funkcjonalne. Konsola dzięki temu została reanimowana. Myślałem nawet pewnego czasu, bo ja to zrobiłem dosyć dawno temu, czy nie nagrać z tego jakiegoś odcinka, ale no uznałem w skrócie, że nie ma sensu, to i tak nie jest jakaś profesjonalna robota elektroniczna.
Jedyne, co wam mogę powiedzieć, co może was zaciekawić, to to, że wszystkie, ale to dosłownie wszystkie gniazda, te na dyskietkę, na cartridge w Pegasusach mają dokładnie w tym samym miejscu mocowania. Nie spotkałem się jeszcze z żadnym, gdzie było w innym, więc możecie sobie niezależnie od roku wydania je po prostu poprzekładać. Całkiem sprytne i fajne. I pewnie będę tak reanimował jeszcze nie jednego Pegasusa. Przechodząc dalej, mamy dosyć znane Polystation, czyli konsolę wzorowaną na PlayStation 1. Ona jest cieńsza niż prawdziwe PlayStation. No i wiadomo, z przodu ma wejścia na kontroler od Pegasusa, z tyłu standardowe połączenia, a pod klapką kryje się slot na dyskietki. Niestety w tym modelu brakuje guzików, ale poza tym jest sprawny. I zaraz przejdziemy sobie do pozostałych dwóch Polystation, które mam, które niestety już sprawne nie są. Zacznijmy może od tego. Jest on w kiepskim stanie, nie ma klapki, jest brudny. Tutaj się ułamało trochę plastiku. Tu możecie zobaczyć jeszcze przedsiębiorstwo handlowo-usługowe. Trudno powiedzieć, co to było, nie pamiętam, gdzie to było kupowane. Są plomby gwarancyjne.
Tutaj również możecie zobaczyć 900 V, 9 V 500 mA zasilanie. I ta konsola niestety nie działa. Jest tutaj ten problem, który występuje w niektórych Pegasusach, że po prostu po włożeniu dyskietki całość świeci się na jeden kolor tylko, czyli na różowy, niebieski i tak dalej. Czyściłem już to gniazdo, nic to nie dało niestety. Być może kiedyś jeszcze to zreanimuję albo wykorzystam obudowę do czegoś innego. Myślałem, czy by nie polakierować tej obudowy, nie dorobić klapki jakiejś tutaj i po prostu nie wsadzić do środka też jakiejś działającej konsoli. Może niekoniecznie Pegasusa, ale na przykład Mega Drive. To też było dosyć ciekawe, tym bardziej, że miałem w planach kupno Segi Mega Drive tej od AtGames. Oczywiście nie mówię o modelu Flashback, bo ten już mam, ale może jakiś inny. Zobaczymy. Zobaczymy. Mam w planach różne takie ciekawe pomysły. Przejdźmy do kolejnego Polystation, który również nie działa. Ono, jak widzicie, jest bardzo podobne, tylko ma mniejszą klapkę. Miałem też drugie takie, tylko że tamto było zupełnie niedziałające. Tutaj też, jak możecie zobaczyć, napięcia są takie same jak w przypadku tego Stara. Być może jest to wyrób tej samej firmy. Niemniej jednak ta konsola skrywa fajny sekret. Być może i z wierzchu wygląda jak zwykły Pegasus, ale jeśli otworzymy klapkę, ona ma dwa sloty. Jeden jest od gier do Pegasusa, a drugi tak samo jak w przypadku tamtej konsoli do amerykańskiego Nintendo. Więc to będę starał się zreanimować, bo to jest naprawdę ciekawa rzecz. To były Pegasusy, że tak powiem, starej daty. Oczywiście w międzyczasie pojawiło się jeszcze Polystation, które było wzorowane na PS1. Nie mam go w tej chwili przy sobie, pożyczyłem je, ale tak naprawdę każdy doskonale wie, jak ono wygląda. W tej chwili gdzieś tutaj pokażę Wam, jak ono wyglądało. Natomiast było to już takie trochę nowsze. Wiadomo, że stylizowane już na nowszą konsolę, kupione w roku 2017. Poza tym, że Wiadomo, obudowa już nie jest aż taka solidna. Przewody, które dostarczają, są cieńsze, takie bardziej liche. No i zasilacz jest niezbyt dobry. Retrosektorowi jeden taki zasilacz wybuchł. I wcale się nie dziwię, one są naprawdę kiepskiej jakości. A na rynku bardzo łatwo jest dostać tani zasilacz 9V lub nawet czasami można wyjąć z jakiegoś innego urządzenia. Ja mój to mam po prostu z jakiejś starej wkrętarki, gdzie tylko zamieniłem sobie polaryzację miejscami. Natomiast tak, to był jeszcze zwykły Pegazus chodzący na 9V. Współczesne, takie nowocześniejsze Pegazusy potrafią chodzić na trochę mniejsze napięcie. Tu jest ten Pegazus Mini, czyli Super Nintendo Mini, które też sobie testowaliśmy już na kanale, więc znacie je. I ono, jak możecie zobaczyć, na taki wtyk słuchawkowy mini jack ma przeniesione zamiast dwóch kanałów audio to kanał audio i wideo, a zasilanie jest 5V przez USB mini. To jest o tyle ciekawe, że w środku naprawdę jest mało tej elektroniki. No a skoro stare Pegasusy chodziły na 9V, wydaje mi się, że tu nawet z tyłu nie ma zbyt wielu danych, ale wydaje mi się, że po prostu Pegazus standardowo chodzi na 5V jednak, a te 9V jest przerabiane na 5 w środku konsoli. Może się mylę, nie wiem, nie sprawdzałem tego dokładnie. Tego Pegasusa kupiłem, bo ma bardzo fajną obudowę, taką małą i zgrabną. Być może wsadzę tu mikrokomputer i zrobię jakiś kolejny projekt, a wnętrzności posłużą do zreanimowania innego Pegasusa. To by było na tyle. Mam tam jeszcze gdzieś na górze obudowę od Funstation, ale test tej konsoli Reboot Archon no nie pozostawił na niej suchej nitki, więc myślę, że nie ma sensu do tego wracać. Ja ją kupiłem, bo potrzebowałem tak naprawdę bebechów wnętrzności, żeby reanimować innego Pegasusa, a obudowę być może sobie też wykorzystam właśnie do jakiegoś innego projektu. Możliwości jest sporo. W dzisiejszych czasach Pegasusa można naprawdę kupić za małe pieniądze. Nie trzeba się już martwić o dyskietki, ponieważ na Allegro są dostępne całkiem niezłe składanki. Ja tę oto składankę Super Game kupiłem za jedyne 20 zł z wysyłką. I ona ma całkiem niezły wybór gier tutaj. Może... Cholera, wyostrze. Tutaj może nawet jest widać kilka. Oczywiście poza Kontrą, Mario, które są zawsze. Są też inne ciekawe gierki.
I wydaje mi się, że to jest niezła alternatywa, dlatego że faktycznie w pewnym momencie niektórzy sprzedawali pojedyncze gry na Pegasusa w takiej cenie, a tak jednak macie trochę zabawy za nieduże pieniądze. Wydaje mi się też, że to jest odpowiednik dyskietki Coolboy 198 w jednym. Więc możecie sobie sprawdzić, jaka jest lista gier na tym zawarta. No i co? Myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten krótki odcinek. To jeszcze może sobie tego malucha wstawmy na dostawkę. Pegazus nadal jest, myślę, żywy w świadomości graczy w Polsce. Myślę, że mimo wszystko, mimo tego, że Nintendo bardzo próbowało jakoś w Polsce też wypromować Nintendo Mini Classic, no to jednak pamięć o Pegasusie jest silniejsza. Zresztą nie tylko w Polsce, bo w Rosji Pegazus, który znany jest tam jako Dendy, też cały czas ma masę fanów, też cały czas da się kupić wiele gier i wiele konsol na rynku. Co prawda u nich równie popularna jest właśnie ta Sega Mega Drive i też można bardzo łatwo kupić sporo konsol. Oczywiście wiadomo, że to już wszystko nie jest oryginalne, nie jest w żaden sposób przez Segę akredytowane, ale jednak myślę, że jest to też bardzo ciekawy system, na który warto zerknąć. Jak również i pamiętać o Pegasusie, o 8-bitowej konsoli, która kompletnie nie była doskonała. Myślę, że Sega Master System była dużo lepsza od Pegasusa. Commodore 64 był niesamowicie, nawet niewyobrażalnie lepszy od Pegasusa. Były to wszystko systemy jednak 8-bitowe. Ale Pegasus, ponieważ łatwo było go produkować, niski był koszt produkcji, wszystko dało się umieścić na jednym chipie małym, no to z tej też przyczyny zaczął mieć dużo fanów na całym świecie, zaczęły powstawać na niego ciekawe gry i wycisnęli z tej konsoli moim zdaniem maksimum absolutne, które się dało. Sam fakt, że nadal powstają takie projekty jak NES Maker, czyli taki, można powiedzieć, edytor gier do Pegasusa i do Nintendo. Polega to na tym, że w teorii macie po prostu pomysł na grę, chcecie ją stworzyć, to wchodzicie do tego programu, no i piszecie. Bez jakiejś tam niesamowitej znajomości kodowania można chyba coś stworzyć prostego. Trochę tak jak kiedyś działały RPG Makery.
No i myślę, że jakieś cudeńka też na pewno w tym powstaną. Też potem pojawią się reprodukcje tych gier. I dalej będzie sobie Pegazus żył swoim życiem 8-bitowym, podczas kiedy będą miały premierę kolejne konsole. PlayStation 5, Xbox Scarlett chyba. No. Czy one doczekają się miana aż tak kultowych? Zobaczymy. Czas pokaże. A ja póki co się żegnam i do usłyszenia następnym razem.